Cześć i czołem, w dzisiejszym materiale zaprezentuję Ci, jak w prosty sposób przygotować taką oto animację. Przechodzimy do After Effects, klikamy New Composition, następnie wpisujemy nazwę, wybieramy rozdzielczość naszego ekranu, ilość klatek sześćdziesiąt, czas trwania dziesięć sekund, zatwierdzamy przyciskiem OK. I teraz w tym polu klikam prawym klawiszem myszki, następnie wybieram Import File i wybieram plik, który mnie interesuje. W tym wypadku będzie to takie oto logo. Można je sobie delikatnie powiększyć. Następnie klikam prawym klawiszem myszki i wybieram Pre-Compose. Wybieramy opcję pierwszą, Leave All, następnie zatwierdzamy przyciskiem OK. Teraz klikamy na Layer, następnie Auto Trace. Wybieramy opcję Current Frame, zatwierdzamy przyciskiem OK. Teraz wybieramy Effects, następnie Video Copilot i Saber. Teraz przechodzimy do sekcji Customize Core i w tym miejscu wybieramy zamiast Saber Layer Masks. Mamy już nasz efekt, musimy go tylko dopasować. W presecie wybieram sobie na przykład Thin i już prawie neon mamy gotowy. Dostosujemy go tylko delikatnie. Glow Spread, coś takiego. Glow Bias, Glow Bias, Core Size, Glow Intensity. Kolor także można zmienić na dowolny. W tym konkretnym projekcie wykorzystuję kolor niebieski. W taki sam sposób można wyanimować każde logo tego typu. I teraz zaznaczam sobie na osi czasu punkt początkowy i wybieram End Offset. Wpisuję najpierw zero procent, zatwierdzam przyciskiem Enter. Teraz klikam na zegarek. Następnie przechodzę na ósmą sekundę i ponownie wpisuję wartość procentową, tym razem sto procent End Offset i praktycznie animacja tego logo jest gotowa. Teraz wystarczy tylko sprawdzić, czy wszystko działa tak, jak powinno. Zatem puszczam animację i logo bardzo szybko się rysuje w stylu neonowym. W ten oto prosty sposób udało nam się bardzo szybko przygotować takie oto logo. Przypominam, możesz wykorzystać dowolne inne i w ten sam sposób szybciutko je w stylu tym wyanimować. Oczywiście zachęcam Cię gorąco do subskrypcji i do zobaczenia tych dwóch kolejnych materiałów, które przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!